Okej. <clears throat> Witam serdecznie. W tej aktualizacji będzie, yy, będą wydane mody tekstury. Jak widzicie, trawa, trawa. <clears throat> Tu widzicie, tak samo jest różnica, prawda? To jest wersja light, nie? To mówię od razu. No niestety trawa będzie, drzew jak widzicie nie ma, ale trawa jest. Macie też y, dodatkowy kombajn <clears throat> dodany. Kupiony jest, czy nie? O, proszę bardzo, to widzieliście na zdjęciach, nie? Także to będzie to. No i może zobaczę tylko, czy... <clears throat> O, widzę kukurydza jest, słonecznik. Tam jest mod na słonecznik, na kukurydzę, na owies, na pszenicę, na rzepak, na soję chyba też jest. I to będzie chyba wszystko. Także teraz wam to pokażę. To wygląda już trochę inaczej, nie? Trochę lepiej. No ale jeżeli będzie lagowało, o, co chciałem powiedzieć, jeżeli będzie lagowało wam, bo widzę, że laguje, <clears throat> to będziecie mieli załączony plik oryginalny i tylko tam będzie napisana instrukcja do tego, jak to zrobić, zamienić pliki. Ja tego nie będę wam zamieniał, bo to są moje ostatnie wydanie z modami na razie. I na razie modów robił nie będę, także, także to mówię od razu, żeby nie było jakichś pytań i tak dalej, i tak dalej. Proszę bardzo.
Jest różnica? No na pewno jest, nie? Między oryginałem a, a tym. Jest ta tekstura jednak inna. Także mam nadzieję, że <clears throat> hmm, widziałem w komentarzach tam pod zdjęciami, że podobają wam się mody, także się cieszę. No i jak mówię, no na chwilę obecną to to niestety to jest co prawda kombajn do określonych rodzajów roślin. No do trzciny to, to było, ale ja myślę, że on tutaj poleci na tym też. Aha, nie kupię. No dobra, to to by było na tyle w, w tym tym odcinku z modami. Mam nadzieję, że nie będzie wam lagowało, że będzie gra dla tych, którzy grają na lajcie, tak? Yy, będą tu też dodane linki <clears throat> do, do linki będą dodane do grupy. Będzie dodany link yy, osób yy, robiących mody, będą linki dodane, także zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Piszcie w komentarzach, jakie mody byście jeszcze chcieli zobaczyć i tak dalej. Także no mam nadzieję, że <clears throat> to wam na chwilę obecną wystarczy. Także dzięki za obejrzenie.